Dzień dobry lub dobry wieczór, bo i tak nie wiadomo, kiedy będziesz tego słuchać. Zapraszam do wysłuchania pierwszego odcinka podcastu Operetkowe Info. Mam ogromną nadzieję, że jego kolejne odcinki pozwolą odkryć operetkę tym, którzy do dziś nie byli do niej przekonani. Być może gdzieś wpadła im w ucho melodia Straussa czy Kalmana, być może usłyszeli gdzieś operetkowy szlagier o wielkiej sławie, a teraz chcą sprawdzić, cóż tak naprawdę za tym się kryje. Jestem przekonany, że ten i kolejne odcinki podcastu pozwolą osobom znającym polską scenę operetkową na spotkanie z ich ulubionymi artystami, którzy opowiedzą o swojej pracy, o swojej fascynacji operetką. Z podcastowym mikrofonem chcę zaglądać za kulisy, sprawdzać, jak dziś wygląda, użyjmy tu współczesnego określenia, produkcja operetek. A wszystko to, by sprawdzić, czy rację miał Julian Tuwim, publikując w 1924 roku na łamach Wiadomości Literackich taki oto felieton. Cytuję. Wielkie i nieprzeliczone są obrzydliwości widowiska scenicznego zwanego operetką. Nędza idiotycznego szablonu, mdłej tkliwości, taniego wyuzdania i posępnych dowcipów, chamstwo przepychu, głęboka czarna nuda odwiecznych sytuacji, banały smutnych efektów. Cały ten stęchły tort napchany melodramatycznymi czy figlarnymi słodkościami, oblany przesłodzoną śmietaną, jakimś kremem z malinowym sokiem, czyli muzyczką, ta ohyda. Słowem, cała ta instytucja sceniczna zwana operetką powinna być nareszcie tak gruntownie w odpowiednie miejsce kopnięta, aby się w niej coś przewróciło. Śpiew, muzyka i taniec połączone rytmem pulsującym i żywym mogą stworzyć w teatrze zjawisko cudownie porywające, ale starą idiotkę, operetkę, należy zamordować, nawet ją trochę pomęczyć przed śmiercią, żeby wiedziała. Słowa Tuwima sprzed prawie 100 lat nawet dzisiaj mogą przestraszyć potencjalnego widza operetkowego. Czy słusznie? Sprawdzam to już w pierwszym odcinku podcastu i tu mam przeczucie, że nawet Tuwim mógłby zmienić zdanie, gdyby obejrzał Zemstę nietoperza Johanna Straussa syna w reżyserii Artura Barcisia na scenie Teatru Muzycznego w Lublinie. Dodajmy, wystawianej z librettem w przekładzie No właśnie, Juliana Tuwima. Tego, który, przypomnijmy, operetkę chciałby zamordować. Zanim jednak podzielę się wrażeniami z lubelskiej Zemsty nietoperza, zapraszam na spotkanie z tymi, którzy zadbali nie tylko o najwyższej jakości doznania artystyczne, ale przede wszystkim o doskonałą zabawę publiczności. I choć w trakcie przepięknej uwertury, jeszcze przy opuszczonej kurtynie i zgaszonych światłach słyszałem złośliwe komentarze o idealnych warunkach do spania, to z każdą kolejną minutą przyglądałem się roześmianym twarzom tych samych komentatorów, doskonale bawiących się przez cały spektakl. Gośćmi tego odcinka są Kamila Lendzion, dyrektor Teatru Muzycznego w Lublinie, Dorota Laskowska-Urban, Paulina Janczaruk-Czarnecka, Dorota Szostak-Gąska, Jakub Gąska, Patryk Pawlak i Łukasz Ratajczak. Moją pierwszą rozmówczynią podczas spotkania w Lublinie była Dorota Laskowska-Urban, która świętowała 25-lecie swojej pracy artystycznej. W Zemście nietoperza gra rolę Rosalindy.
Rosalinda to dama, która chce krótko trzymać swojego męża, ale jednocześnie pozwala sobie na mały flirt z kochankiem. Chce czuć się kobietą, chce być podziwiana, chce być kochana, ale nie zdradzana, więc ona może, ale jej nie można. <laughs> Więc tym bardziej taka bardzo również bliska mi rola ze względu na to, że bardzo, bardzo kobieca i możemy w niej pokazać taką stronę śpiewaczą, jak również nasze rozterki, prawda? Myślę, że Zemsta Nietoperza uznawana jest za taki szczyt. To jest Monteverest operetki. Tam jest właściwie takie śpiewanie prawie operowe, jest wszystko w mojej roli. Są i koloratury, jest i fraza liryczna, i dramatyczna, są staccata, właściwie wszystko, wszystko naprawdę. Bardzo, bardzo bogata rola, właściwie od pierwszego wejścia na scenie, bardzo wymagająca dla śpiewaczki i szczególnie mi bliska, dlatego że zaczęłam od tej roli moją przygodę z operetką. Przez cały okres studiów myślałam, że nie będę śpiewała operetki, tak jak każda młoda śpiewaczka myślałam, że tylko opera. Tak potoczył się mój los, że dostałam tuż po konkursie w Krakowie, dostałam propozycję zaśpiewania Rosalindy i w momencie, kiedy przyjrzałam się tej roli, byłam zachwycona. Wtedy mówiło się, że operetka jest tą gorszą muzą. Potem się okazało, że to jest mój ukochany gatunek. Oczywiście uwielbiam, kocham też operę, ale mam 30 partii operetkowych w swoim repertuarze, wszystkie główne role i dały mi tak ogromną radość. To jest naprawdę przepiękne śpiewanie. Cała operetka Zemsta Nietoperza to jest dla nas ogromne wyzwanie, ale i ogromna przyjemność dla właściwie każdego wykonawcy. Najznakomitsze śpiewaczki śpiewały te partie. Przesłuchałam bardzo dużo wykonań, chcąc czerpać jak najlepsze rzeczy, chcąc wykonać ją jak najlepiej. Mam nadzieję, że choć trochę mi się to Dostałam za tę partię również jedną z najważniejszych nagród w moim życiu, nagrodę imienia Jana Kiepury, właśnie za partię Rosalindy w Zemście Nietoperza. Była to nagroda dla najlepszej śpiewaczki, więc jest mi szczególnie bliska i gdzieś ta Rosalinda tak cały czas za mną idzie. Grałam ją w Operze Wrocławskiej, w Operze Krakowskiej, w Warszawie, również w Mazowieckim Teatrze Muzycznym. Tutaj to jest moja druga reżyseria w Teatrze Muzycznym w Lublinie. 7 reżyserii, wszystkie różne, wszystkie fantastyczne, wszystkie bliskie mojemu sercu.
Wspomniała Pani o 7 reżyseriach tego spektaklu. Jak pracowało się przy tej właśnie ostatniej z Arturem Barcisiem?
Fantastyczny człowiek, fantastyczny reżyser i również aktor. Byliśmy pełni obaw, ponieważ tak jak sam powiedział na pierwszym spotkaniu, to jego pierwsza operetka, ale myślę, że jesteśmy wszyscy dumni z tego dzieła i sam reżyser również, bo wyszło naprawdę dobrze. Jest to troszeczkę inne ujęcie niż wcześniej grałam. Wcześniej były to takie bardziej tradycyjne wersje. Ta zarówno scenograficznie, jak i reżysersko ma dużo wątków współczesnych. Bardzo dobrze nam się pracowało z Arturem Barcisiem, to pełnej kultury reżyser, wymagający, spokojnie podchodzący do śpiewaków, konsultował z nami, czy nam jest wygodnie, czy niewygodnie daną czynność zrobić, a jednocześnie chciał wprowadzić takie wątki z teatru dramatycznego, żeby to nie było statyczne śpiewanie, jak jesteśmy przyzwyczajeni. Cieszy tym bardziej, że możemy bardziej swoje aktorstwo też pokazać.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Ratajczak, gram postać Alfreda, to śpiewak operowy tenor. Taka kwintesencja jakby wszystkich dowcipów o tenorach, jakie funkcjonują. Jest to taki człowiek niezwykle zakochany w swoim głosie, w sobie, więc jakby bardzo mocno wyraża się poprzez ciągłe śpiewanie. W operetce Zemsty Nietoperza jest to były kochanek Rosalindy, żony głównego bohatera Eisensteina, który przybywa do niej po kilku latach przerwy, aby znowu spędzić z nią upojne chwile pod nieobecność męża, który został skazany na 8 dni aresztu, a tak naprawdę udał się na bal do księcia Gigi. Dyrektor więzienia przychodzi do domu Eisensteinów, aby Eisensteina osobiście zaprowadzić do więzienia, no i napotyka na wieczór, gdzie Alfred ubrany w szlafrok, tylko w szlafrok Eisensteina, już po kilku głębszych kieliszkach, zostaje nakryty z Rosalindą. No i żeby nie wyszło na jaw jakby tutaj niewierność Rosalindy, udają, że to on jest Eisensteinem i udaje się zamiast męża do więzienia.
A z tymi tenorami to rzeczywiście prawda?
Są takie dowcipy, to są słynne. Myślę, że tak, zdarzają się takie osoby. No jest taki słynny dowcip, po czym poznać tenora jadącego na rowerze. Po tym, że ma lampkę skierowaną na siebie. Skądś się to wzięło, takie to troszeczkę zakochanie, to może przez te wysokie dźwięki, które się tam śpiewa. To są te jednostki, które po prostu mają taki jakby pierwiastek w sobie.
Ta postać dla ciebie to okazja do świetnej zabawy czy do ciężkiej pracy?
Powiem tak, do świetnej zabawy na pewno tak, bo jest to postać niezwykle komiczna. Można tutaj Pokazać pewien duży wachlarz komiczności, zabawy, śmiechu, a jednocześnie jest to postać wymagająca, ponieważ finał muzycznie i wokalnie jest napisany dość wymagająco. Trzeba tutaj znaleźć taki złoty środek, żeby nie przesadzić znowu z zagrywaniem się, żeby zachować koncentrację i świeży umysł, zimną krew do tego, aby zaśpiewać.
Zemsta nietoperza dla ciebie to?
To dzieło absolutnie wybitne. Jest to, jak wiemy, operetka, jest śmieszna, jest zabawna. Przekład Tuwima jest wręcz genialny. Jest to lekka muzyka, lekka w odbiorze oczywiście, natomiast pod kątem muzycznym jest to majstersztyk, arcydzieło, uwertura, wszystkie duety, ansamble. Są to naprawdę wybitne rzeczy. Z perspektywy muzycznej nie jest to takie proste umpa umpa jakieś, jak to tam się zwykło o operetce mówić i myśleć. To jest naprawdę wybitne dzieło przy jednoczesnym zachowaniu tej lekkości i komiczności całego przedstawienia.
Dzień dobry, nazywam się Paulina Janczaruk-Czarnecka i kreuję rolę Adeli. To jest postać wmieszana w intrygę, która będzie się odbywać w drugim akcie. Jest to pokojówka państwa Eisensteinów, która dowiaduje się od swojej siostry, że jest zaproszona na bal. Dostaje liścik i właśnie u nas w lubelskiej inscenizacji to Adela zaczyna całą operetkę, a nie Alfred, więc tym bardziej czuję się zestresowana i wyróżniona za każdym razem, kiedy spotykam się z widownią jako pierwsza i również z orkiestrą. Są dwie arie Adeli. Pierwsza to jest aria Taki Pan jak Pan w drugim akcie operetki, a w trzecim akcie są kuplety. Obydwie są bardzo wymagające, gdyż są napisane na sopran liryczno-koloraturowy i bardzo je lubię. Każda dziewczyna, która kreuje tę rolę, wie, jak bardzo wymagająca jest ta rola i aktorsko, i wokalnie.
A Zemsta nietoperza dla ciebie to?
Bardzo fajna zabawa, skupienie na postaci, odwzorowania stylu Straussa. Bardzo wymagająca operetka, ale też przynosząca bardzo, bardzo dużo satysfakcji.
Jakub Gąska, solista Teatru Muzycznego, rola Eisensteina w operetce Johanna Straussa Zemsta Nietoperza.
A co najbardziej lubisz w swojej postaci?
Eisenstein jest troszeczkę furiatem, to podobnie jak ja, bo to tak troszeczkę idzie w parze, nie muszę pewnych rzeczy bardzo grać, bo są gdzieś mi <laughs> bardzo, bardzo naturalne. Oczywiście troszeczkę żartuję, bo takie sytuacje jak dzieją się w życiu Eisensteina, to w moim nie mają miejsca. Niemniej jednak Eisenstein jest osobą bardzo rozrywkową, pogodną. Ma świetnego przyjaciela, doktora Falke, który doprowadza do całej tej intrygi, chcąc się na nim zemścić, więc nie wiem do końca, czy to na pewno jest taki przyjaciel, który dokonuje aż takiej zemsty, ale na pewno razem bawią się przez lata i widać tą zażyłość między nimi, mają swój język, który mam nadzieję publiczność też jest w stanie to wyczuć, że oni porozumiewają się swoim językiem, wspominają dawne, dawne czasy, dawne wspólne imprezy, wyjścia.
Abstrakcyjne pytanie, gdybyś mógł do końca życia grać tylko jedną operetkę, to jaki tytuł z tego gatunku chciałbyś, żeby to był?
Tylko jedną.
No, mam dylemat między Eisensteinem a Suchongiem, ale chyba jednak będzie to Eisenstein. Eisenstein, Zemsta Nietoperza. Dlaczego? Bo od dziecka marzyłem, żeby tą rolę zagrać. Jak pierwszy raz byłem tu w muzycznym, kiedyś pan Jarosław Cisowski grał Eisensteina, to był 95 rok. Dzisiaj gra w naszym spektaklu Blinda. Przez lata studiów w Bydgoszczy wielokrotnie podziwiałem pana Janusza Ratajczaka w roli Eisensteina i marzyłem o zagraniu tej roli. Jak miałem 29 lat, przyszedł czas na mnie, że pierwszy raz zagrałem Eisensteina, byłem jeszcze za młody wtedy chyba na to, ale już go zagrałem, byłem postarzany, miałem jakieś tam robione zmarszczki, bokobrody, żeby troszeczkę dodać mi lat. Dzisiaj gram go w kolejnej inscenizacji i kocham tę rolę, naprawdę kocham tę rolę. Tak, Zemsta Nietoperza i Eisenstein, to mógłbym grać cały czas. Jeśli byłoby tak, musiałoby być tak nudno, że jedna sztuka, prawda? Bo jednak jest ciekawiej, jak co weekend gramy co innego.
Dorota Szostak-Gąska, solistka Teatru Muzycznego w Lublinie. Gram postać księcia Orłowskiego, księcia Gigi. To postać wyjątkowa, ponieważ gram w tym spektaklu mężczyznę. Rola ta była dla mnie ogromnym wyzwaniem, ponieważ musiałam nie tylko wcielić się w tę postać, ja musiałam tą postacią stać się. Było to o tyle trudne, że jestem na roli z kolegą, z mężczyzną, więc trochę go podpatrywałam, ale jednak musiałam jakby sama poczuć i odnaleźć w sobie tego mężczyznę. Więc było to dosyć trudnym zadaniem. Ale myślę, że efekt jest bardzo fajny, bardzo lubię grać tę postać, bardzo dobrze się bawię i myślę, że koledzy, koleżanki również bardzo pozytywnie odbierają tę moją postać.
Czy słuchacze tego podcastu mogą usłyszeć głos księcia?
O, kochany pan doktor. <laughs>
Patryk Pawlak w Zemście Nietoperza, doktor Falke.
Czyli to jest ta postać, która jest odpowiedzialna za to całe zamieszanie.
Dokładnie, staram się dyskretnie to zamieszanie przeprowadzić, no i udaje mi się wprowadzić kolejne postaci. Tak naprawdę już w uwerturze jest króciutka, niby nie ma taka scena, która już pokazuje widzowi, że coś tam się zaczyna zawiązywać. No i myślę, że to też wywołuje w odbiorcy ciekawość, co będzie dalej. Doktor Falke został niegdyś niemiło, można by powiedzieć kolokwialnie, wkręcony przez swojego przyjaciela Eisensteina, kiedy ten po nocnej imprezie zostawił go rankiem w przebraniu nietoperza, a ten musiał przez całe miasto w tym przebraniu wracać do domu, przez co stał się pośmiewiskiem dla mieszkańców tego miasta. To tak utkwiło w jego pamięci i gdzieś tam też zaważyło na honorze, że postawił sobie za cel, że kiedyś też tego swojego przyjaciela odpowiednio wkręci. No i zaczyna zawiązywać tę swoją intrygę. No i odbywa się wielki bal w drugim akcie, gdzie właśnie Eisenstein zostaje wmanipulowany w pewne sytuacje.
Już dzisiaj zadawałem to pytanie, ale też jestem ciekaw twojej odpowiedzi. Czy Zemsta Nietoperza to dla ciebie Ciężka praca czy dobra zabawa?
Na pewno dobra zabawa, jednak zważywszy na to, że Zemsta była moim debiutem operetkowym, to w początkowej fazie pracy, nie mówię, że była to ciężka praca, ale patrzyłem na to jak na wyzwanie, którego się podjąłem z olbrzymią chęcią i z zapałem i cieszę się, że ta praca otworzyła jakieś kolejne, kolejne moje drzwi na drodze artystycznej, które już chwilę później mogłem dalej zgłębiać, na przykład w Baronie Cygańskim.
Stojąc jeszcze przed tymi drzwiami operetki, co w ogóle sądziłeś o tym gatunku?
Ja zawsze z przyjemnością odbierałem operetkę, gdyż patrzyłem na ten gatunek muzyczny jako na dzieło, gdzie czasami w bardzo prosty sposób opowiadamy widzowi historię, ale właśnie w tej prostocie tkwi siła. A jeszcze jeśli jest to reżysersko odpowiednio przeprowadzone, to naprawdę można niejednokrotnie przekonać się, że byłoby wielką szkodą, gdyby ten gatunek muzyczny zniknął ze sceny. A nie ukrywajmy, powoli gdzieś tak w niektórych miastach się dzieje, że trudno spotkać repertuar operetkowy.
Kamila Lendzion, dyrektor Teatru Muzycznego w Lublinie.
Czy Zemsta Nietoperza w reżyserii Artura Barcisia to powód do dumy dla państwa sceny?
Absolutny powód do dumy. W tak fantastycznej reżyserii dawno, dawno nie było tutaj na deskach Teatru Muzycznego w Lublinie i takiego fantastycznego wyczucia publiczności, tego, co nasza publiczność lubelska i nie tylko, bo przyjeżdża do nas publiczność z całej Polski, tego, czego oczekuje od Teatru Muzycznego, tego, czego oczekuje od operetki. I Artur Barciś absolutnie wyszedł naprzeciw tym oczekiwaniom, zaskakując nas różnymi rozwiązaniami w tym przedstawieniu. Jest to piękny, barwny, kolorowy, zabawny, inteligentny spektakl, który łapie za serce każdego widza.
Czy operetka w Polsce jest passé?
Absolutnie nie może być passé. Nie możemy do tego dopuścić. My jako właściwie ostatnia ostoja klasycznej operetki w Polsce, bo gramy jej najwięcej, notabene, widzimy, że popularność operetki absolutnie nie maleje. Nie wiem, może to ze względu na naszą wschodnią kulturę i miłość do muzyki, taką wyssaną z mlekiem matki, ale nie wyobrażam sobie, żeby Lublin nie miał operetki, żeby nie grał spektakli operetkowych, ponieważ tą operetkę publiczność kocha.
Pani, powiedzmy, w prywatnym rankingu operetek, gdzie znalazłaby się Zemsta Nietoperza?
Szczerze mówiąc, jako śpiewaczka, bo z wykształcenia jestem śpiewaczką operową, absolutnie pokochałam Hrabinę Maricę. Ale na tym samym miejscu jest zaraz obok Zemsta Nietoperza za straussowski kunszt, za niesamowitą warstwę muzyczną, bardzo trudną warstwę wokalną i fantastyczne libretto. To absolutny top. Będzie stale w repertuarze naszego teatru, zarówno jak i inne operetki, też kochane przez naszą publiczność, jak Baron Cygański, Księżniczka Czardasza, ale tak faktycznie Zemsta Nietoperza jako nasze najnowsze dziecko, najmłodsze, cieszy się nieustającym powodzeniem i jest bardzo oczekiwana przez naszą publiczność.
To była ogromna przyjemność móc poznać wspaniałych artystów Teatru Muzycznego w Lublinie. W tym miejscu pozwolę sobie podziękować Ewie Sobkowicz, kierownikowi działu sprzedaży i promocji, za ogromną pomoc w realizacji nagrań. Czas, by podzielić się z wami wrażeniami z Zemsty nietoperza. Absolutnie genialna muzyka Johanna Straussa. Już od uwertury wyczuwa się radość, która towarzyszyła Straussowi, gdy tworzył swoje arcydzieło. Zafascynowany librettem, partyturę przygotował w 42 dni, a może raczej w 42 noce. I ta energia wciąż jest w tej muzyce. Z ogromną przyjemnością słuchałem orkiestry Teatru Muzycznego w Lublinie, którą poprowadził Vincent Kozlowski, niesamowicie charyzmatyczny dyrygent. Nie będę wam streszczał libretta operetki, nieco o swoich postaciach opowiedzieli już moi rozmówcy. Warto jednak podkreślić, że reżyser Artur Barciś nieco pomógł widzom w zrozumieniu całej intrygi Zemsty nietoperza, umieszczając na początku spektaklu film w stylistyce niemego kina, pokazujący, cóż takiego przytrafiło się doktorowi Falke, w tej roli niesamowity baryton Patryk Pawlak, który jest inicjatorem tytułowej zemsty. Przypomnę, że w pierwotnym libretcie o przyczynach całego zamieszania widz dowiaduje się dopiero w drugim akcie. U Barcisia w krótkim filmie widzimy przebranego za nietoperza doktora Falke uciekającego uliczkami lubelskiej starówki przed tłumem ciekawskich posiadaczy smartfonów. Dziś można byłoby powiedzieć, że to niezły obciach. Takich odniesień do naszych czasów w Zemście nietoperza jest jeszcze wiele. I nie chodzi tu tylko o współczesne ubrania z początku pierwszego aktu, ale gdzieś między wierszami przetłumaczonego przez Tuwima libretta. Na przykład, gdy w jednym z dialogów słuchałem adwokata, doktora Blinda, genialnie wykreowanego przez Jarosława Cisowskiego, to miałem wrażenie, że ze sceny mówi do mnie B. Linda. Przypadek? Dodam również, że w trzecim akcie nad całością czuwa czujne oko reżysera Artura Barcisia. Pozwólcie jednak, że nie zdradzę, w jaki sposób to się odbywa, chociaż bardzo mnie kusi i niewątpliwie idealnie pasuje tu pewne sparafrazowane powiedzenie. Proszę mi wybaczyć banalność mojej parafrazy. Mówił Frank do obrazu, a obraz doń przemówił aż dwa razu.
Frank to dyrektor więzienia, którego zagrał Paweł Stanisław Wrona. Warto podkreślić, że idealnym dopełnieniem obrazu wymiaru sprawiedliwości z tamtych czasów w tej wzruszającej instytucji jest postać Frosza, dozorcy więziennego zagranego przez Zbigniewa Maciasa. Mimo nieustannego upojenia alkoholowego Frosza, Macias gra z ogromnym poczuciem humoru i dystansem, bez zbytniego przerysowania postaci, czego przyznam, czasami się obawiam, oglądając nietrzeźwych bohaterów w spektaklach. Jednak to drugi akt Zemsty Nietoperza w Teatrze Muzycznym w Lublinie sprawił mi największą przyjemność. Ileż tam się dzieje! Czardasz Rosalindy, wykonany przez Dorotę Laskowiecką-Urban, to kwintesencja tej postaci. Niesamowicie dojrzale poprowadzona rola, najokazalej prezentująca się w całej operetce. Drugi akt to również aria Adeli, Taki pan jak pan, spektakularnie zaśpiewana przez Paulinę Janczaruk-Czarnecką, jeden z wielu momentów przyjętych owacją przez publiczność. Cudowna koloratura, niesamowicie piękny, a jednocześnie silny głos, zwłaszcza również gdy usłyszy się kuplety Adeli z trzeciego aktu. Jednak moje wysokie... Jakie to było słowo? Uznanie kieruję do Doroty Szostak-Gąski, która brawurowo zagrała księcia Gigi. Tak wykreowana postać naprawdę kradnie całe show. Wystarczy popatrzeć na reakcję publiczności. Muszę przyznać, że bal u Gigi to zdecydowanie najlepsza impreza w Lublinie. Wspaniałe stroje zaprojektowane przez Tatianę Kwiatkowską, przepiękne czerwone suknie pań z olśniewającą kreacją Rosalindy. Skoro mowa o kostiumach, Dezabil z pierwszego aktu również przyciąga wzrok. No i jak przystało na najlepszy bal, fantastyczny taniec. Chylę nisko głowę przed Iwoną Runowską za stworzenie niesamowitego ruchu postaci w kupletach Gigi czy w arii Adeli. Wspaniałe. Taniec w Polce, grzmot i błyskawica i choreografia do utworu zamykającego drugi akt to majstersztyk na miarę najlepszego musicalu. No i jeszcze te telefony komórkowe. Niby jest zakaz robienia zdjęć w trakcie spektaklu, co pochwalam, to jednak uczestnicy balu nie żałowali sobie selfiaków. Wpatrzeni w smartfony śpiewali „Ty, tylko ty”. No cóż, było to zabawne. W drugim akcie moją szczególną uwagę zwrócił kwartet. Andrzej Czapliński, Katarzyna Grzesiak, Justyna Żukowska, Żaneta Magryta Sidoruk.
Kwartet nieco schowany za uczestnikami balu. W scenach z dialogami, jak to bywa na różnego rodzaju imprezach, kwartet przygrywał, przepraszam, do kotleta. Dawno tak mnie nie rozbawiły przepięknie zaaranżowane tango z filmu Zapach kobiety, Sway, a nawet Przez twe oczy zielone czy Jesteś szalona. No i to Despacito zakończone pizzicato zagranym niczym na ukulele. W sferze muzycznych doznań pojawiają się w lubelskiej Zemście Nietoperza nawiązania do Libiamo, La Donna e Mobile czy czardasza Vittorio Montiego. To niesamowicie przyjemna zabawa dla widza, który może odnajdywać muzyczne smaczki. Są też brunetki blondynki czy O Sole Mio. To zasługa Łukasza Ratajczaka grającego postać tenora Alfreda z nieodłączną białą chusteczką. Gdzieś już to widziałem. To jedna z najzabawniejszych ról, no i ten głos, który należy do całej ludzkości. Na koniec przeglądu moich wrażeń z lubelskiej Zemsty Nietoperza zostawiłem sobie postać wkręconego Gabriela von Eisensteina. Wspaniała kreacja aktorska Jakuba Gąski, perfekcyjnie oddany charakter głównego bohatera z całą paletą jego ekstrawertycznych zachowań. Wspaniałe sceny rozmów z adwokatem czy z żoną Rosalindą, czy też dialog między Argentyńczykami. Mistrzowsko zaśpiewany duet z Dorotą Laskowiecką-Urban oraz ognisty tercet w trzecim akcie. Wyreżyserowana przez Artura Barcisia operetka Zemsta Nietoperza to wciąż zachwycające arcydzieło Johanna Straussa, dodatkowo doprawione współczesnością również w sferze muzycznej. To gwarancja doskonałej zabawy, to idealny spektakl na pierwszą przygodę z operetką. Zapraszam do Lublina. To był pierwszy odcinek podcastu Operetkowe Info. Dodaj ten podcast do ulubionych, by nie przegapić kolejnego odcinka. Koniecznie zajrzyj na naszego Facebooka Operetkowe Info oraz Instagrama. Dodaj do ulubionych i zawsze bądź na bieżąco. Pozdrawiam, Maciej Gogołkiewicz.